Niedziela dwudziestego lipca, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Rozpoczynamy znowu od Allegro, które w tym tygodniu wyrysował nam tutaj białą świecę. Co więcej, wybił nam tutaj szczyt tego pinbara i również szczyt tego tu pinbara negatywnego, więc taki podwójny szczyt. I to może sugerować jeszcze próbę kontynuacji dalszego wzrostu. Natomiast małym minusem tego, że zobaczmy, mamy tutaj na tym szczycie wyraźny obrót, na tym szczycie wyraźny obrót, a to wybicie jednak jest na dużo mniejszym obrocie, więc to jest takie dla mnie wybicie, które oczywiście może i, i patrząc na świecę powinna być jeszcze jakaś kontynuacja, ale takiego wzrostu, no nie takiego jakiegoś super mocnego. No naprawdę Allegro już od dłuższego czasu jest dla mnie takim właśnie udręczeniem, bo, bo widzimy tą płaskość i, i, i tutaj też, no jeżeli mówimy, to, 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 to raczej tutaj byłby jakiś trójkąt początkowy, więc naprawdę jest, jest tutaj dla mnie to trudne do, do określenia, ale no trzeba by się było trzymać tego, że świece pokazują wzrost dalszy. Natomiast no problemem, tak jak już mówię, może być efekt, y, sprawa tego obrotu na tej świecy z tego tygodnia, która wybiła poziomy tych dwóch świec. Nie ma tutaj potwierdzenia tego w obrocie. Patrząc na wykres dzienny Allegro, no to widzimy, że no była korekta, powinniśmy mieć nowy szczyt. Tutaj co prawda powstał, widzimy, tak, tu już na pewno na tym, na tym pinbarze dużo osób uznało, że koniec wzrostu, obrót skokowo większy, podwójny szczyt, pinbar, a jednak rynek pokonał to, no i doszedł teraz do strefy. Moim zdaniem całkiem prawdopodobny jest tu układ, gdzie mamy falę pierwszą, drugą, falę trzecią, falę czwartą pędzącą i tu jesteśmy w fali piątej jakiegoś impulsu. No i, i tutaj na razie ta tendencja trwa. Pierwszym elementem, który byłby wskazującym na odwrócenie tej tendencji i zakończenie tego ruchu jako korekty po spadku jest, no w każdym razie nie wybicie poziomu tego tutaj szczytu, no bo tak tutaj zakładam, że tutaj gdzieś się tak zaczęło e, bardziej od, że tutaj mieliśmy jakiś ruch tu i tu cały impuls, ale oczywiście jakiś dziwny trójkąt początkowy, piorun wie co to może być, może też być tutaj, więc no dlatego też dla bezpieczeństwa podaję, że nie powinniśmy wybić tego szczytu, tak, tym ruchem do góry, a z każdego tego miejsca, jeżeli odwr- nastąpi odwrót, no to tym wskazaniem na, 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 na skuteczny odwrót w dłuższym terminie będzie po prostu wybicie tego dołka swingiem będącym impulsem.
Kolejna spółka Dino. Dino na wykresie tygodniowym po utworzeniu pin baru utworzył teraz świecę spadkową. No patrząc tutaj na wykres ten dzienny, to jedno, co się wydaje no najbardziej prawdopodobne, zresztą o tym już wspominałem, że powinniśmy mieć co najmniej retest wybity tej strefy. Czyli tu jeszcze jakaś kontynuacja tego spadku powinna mieć miejsce. No a robi się o tyle niebezpiecznie, że jeżeli byśmy się przyjrzyli szczegółom, no to mamy falę pierwszą, drugą, falę trzecią, falę czwartą i falę piątą. Może tak by, możemy tak mieć, a tutaj nam się utworzyła korekta pędząca. Więc wybicie tego w cenach zamknięcia no jeszcze będzie blokowane przez tą strefę tutaj tych trzech szczytów. Natomiast no jest to ryzyko, że po pędzącej no jednak dostaniemy tutaj silne przebicie i, i odwrót, jeśli chodzi o Dino. Patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że na razie rynek po dojściu do tej strefy, do tego jeden do jeden i tu wyraźnej strefy cenowej, no robi impuls i ten impuls moim zdaniem też tutaj pokazuje, mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, powinniśmy mieć wykończenie, czyli zejście, naruszenie co najmniej tego dołka. Tak jak już wspomniałem, dojście tutaj do tej strefy czterysta osiemdziesiąt, a pytanie, no czy tutaj po, bo co będzie potem? Zejście, to co najbardziej prawdopodobne, to dojście tutaj, test tego dołka, jego naruszenie. To jest bardzo prawdopodobne. Potem duża szansa na to, że mimo wszystko wykształtuje się jakaś korekta. Albo, albo, no bo będzie wtedy A, B jako pędzące i C w postaci piątki, koniec korekty wyższego rzędu i dalej ruch do góry. Ale to o tą informację otrzymamy, jeżeli impulsem wybijemy tutaj tą strefę. Na razie w tej tendencji spadkowej jeszcze dalszy spadek. Pytanie właśnie, jak to się tutaj rozegra. Czy tutaj nie jest jakaś fala, nazwijmy druga pędząca, taka, nazwijmy to rozciągnięta. No to by musiało przyjść tutaj dynamiczne wybicie nam tego dołka. No jeżeli będzie dynamiczne z ceną zamknięcia gdzieś w okolicach minimów takiej świecy, no to tutaj nie, nie podejmowałbym się nawet próby, w, w, że tak powiem, wywąchania jakiejś korekty. Kolejna spółka to K G H M. Na K G H M-ie, no tutaj tak jak kiedyś Allegro było, tak teraz K G H M do tego dołączył. Nic się nie chce, a już tym bardziej nie chce się nawet mówić o tej spółce, no co mogę powiedzieć, no szpulka, nic więcej dalej się nie zmieniło. Patrząc na wykres dzienny, no też no próba niby wyjścia do góry, jesteśmy cały czas po jakimś ruchu, który mógłby być impulsem, ale pytanie, czy to było A, B, C, czy to jednak jest coś innego, no trudno powiedzieć, tak jak tutaj jeszcze cały czas jest element wybicia tej strefy szczytowej i retestu, ale brak jego zejścia w dół, no to tutaj teraz no, musiałoby dojść do wybicia z tej konsolidacji, tak? No jeżeli wybijemy tu górę, no to jest szansa na wtedy uruchomienie się jakiegoś silniejszego wzrostu, natomiast na ten moment no naprawdę ciężko coś tutaj wywróżyć.
Kolejna spółka to P K O S A. Na P K O S A mamy, no tak jak mówiłem, no już dawno wspominałem o tym, że no jeżeli P K O B P, WIG dwadzieścia, WIG wyszły na nowy szczyt, no to P K O mimo tej odcięcia dywidendy też powinno wyjść na nowy szczyt. Takie to powinno być. Tutaj co prawda mieliśmy takich dużo złudzeń, ale jest. No i teraz znowu, już niejednokrotnie powtarzałem się, że dla mnie wymownym, znaczy się takim ułatwieniem, na, na które sobie pozwalam przy omawianiu sytuacji, jest to, że czasami tak, na przykład na indeksie czegoś tam nie widać, ale na jednej ze spółek, która ma bardzo duży udział w tym indeksie, jest coś bardziej czytelnego. No i tu muszę powiedzieć, że te schodki plus to tąpnięcie to bardzo mi przypomina właśnie falę pierwszą, drugą i tu jako fala trzecia. Widzimy, tutaj mamy konfluencję za chwilę zniesień, która no, w jakiś sposób raczej będzie stanowiła mm, e, przeszkodę dla wzrostu, ale wydaje się, że tutaj jest naprawdę możliwość jeszcze, jeszcze wyższego zajścia spółki P K O S A. Jakby nie spojrzeć, no nawet gdybyśmy tutaj uznali, że mamy tu jakiś, nie wiem, ciężko mi było, ale no powiedzmy jakiś tam swing końcowy w postaci bardziej takiego klina, trójkąta, no to tutaj wydaje się, że też jeszcze brakuje jak gdyby takiej no fali czwartej i fali piątej, więc tutaj moim zdaniem mimo wszystko należałoby uznać, że mamy tutaj do czynienia z scenariuszem, w którym powinniśmy się spodziewać kontynuacji wzrostu jeszcze. No, też takim elementem jest wybicie poziomu tego szczytu. Zobaczmy, jaki mieliśmy obrót przy kształtowaniu się tego szczytu, a na jakim obrocie się teraz to wybija. No, jest tutaj nie dosyć, że na wzroście jest rosnący obrót, jest na większy o dużo niż tu wybicie szczytu, no więc to też pokazuje na to, iż powinniśmy tu spodziewać się dalszej kontynuacji wzrostu akcji P K O S A. P K N Orlen, no szpulka wzrostowa. Tu, tak jak już mówiłem, możemy mieć ryzyko wykończenia jakiejś fali pełnego impulsu. Pytanie teraz za sto punktów, na które nie znam odpowiedzi. Czy mamy tu pierwszą, drugą pędzącą, trzecią, czwartą i piątą, czy jednak mamy pierwszą, drugą, pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Teraz jakaś powinna jeszcze przyjść czwarta i powinna przyjść wtedy piąta, patrząc tutaj od tego dołka. A to znowu wpisuje się jako falę no, yy, trzecią bądź C od tego dołka. Dlaczego biorę pod uwagę C może być? No ponieważ spadek tutaj był falą jak gdyby A, B i C.
No i teraz mamy A, B i być może tutaj C, ale to wszystko już niejednokrotnie powtarzałem, że gdybyśmy mieli tak ocenić przez pryzmat tego, jak się zachowuje cena zawsze w trendach i, i w ogóle w sytuacjach technicznych, no to tutaj tak naprawdę powinniśmy dojść do okolic stu złotych, żeby zahaczyć chociaż minimalnie powyżej tutaj tego szczytu, czyli powyżej szczytu fali B w tym, w tej trójce spadkowej A, B i C. Tak więc tutaj jak najbardziej jeszcze jest możliwy ruch dalszy, ruch wzrostowy. Patrząc teraz na wykres P K N-u w stronie dziennej, no tutaj to z falu nic nie powiem. To już nie dla mnie takie klocki. Jedyne co, co mi się nasuwa, no to ten cały wzrost jest tak, no tak jak tutaj mieliśmy też taki bujany, no i tutaj jest powtarzany, no więc tu możemy się tylko trzymać tych najniższych, naj, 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 najprostszych korekt, yy, po prostu no, w momencie wybicia e, dołka jakiejś ostatniej korekty, no to będziemy mieli wskazania na to, że może wchodzimy w etap czy to odwrócenia, czy, czy, czy korekty w ramach fali czwartej, tak? No patrząc, że pierwsza, druga, teraz jesteśmy w trzeciej, jeszcze czwarta i piąta. Ale no tylko to mi przychodzi do głowy, czyli utrzymanie, utrzymanie. No jeszcze minusem jest to, że ten cały wzrost tutaj tworzy nam się przy raczej spadkowym obrocie, no więc tutaj gdzieś te widmo może mieć miejsce, ale znowu przyglądając się temu jaśniej, możemy mieć falę pierwszą, falę drugą, teraz pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli jako trzecia, czwarta, piąta. Mówię, no tutaj jedyne co pozostaje, to trzymać się tylko tego, że po prostu dopóki nie wybijemy ostatniego potwierdzonego dołka, dopóty patrzymy, że mamy trend wzrostowy i powinniśmy patrzeć dalej na północ. Kolejna spółka P K O B P, no i tutaj mamy też wybicie tego szczytu, to co już kiedyś mówiłem, że no tutaj wydawałoby się, że rynek powinien gdzieś tam ciągnąć w kierunku tego górnego ograniczenia, tego trójkąta rozszerzającego się. Widzimy, że na tej świecy wzrostowej mamy wzrost obrotu, no więc to jest jak gdyby takie potwierdzenie wybicia tych dwóch poziom, poziomów, tych, tej, tej strefy, tych dwóch poprzednich szczytów, yy, dające jak gdyby pozytywne potwierdzenie temu. Patrząc teraz na wykres dzienny P K O B P, no to tutaj znowu no, pytanie, jak to wszystko rozgryźć, tak? Czy tu jest fala jakaś pierwsza, druga, tutaj fala, nie wiem, trzecia, teraz czwarta pędząca i tu jest piąta. Nawet gdyby tak było, to w tej piątej mamy pierwszą, drugą i jesteśmy w trzeciej, więc jak najbardziej dalej do góry. A pytanie właśnie, czy tutaj nie mimo wszystko nie tworzy się schodki jako fala pierwsza, fala druga, teraz fala trzecia dynamiczna i ona jeszcze e, powinna, powinna wyraźnie, wyraźnie pchać do góry. No i tutaj teraz w tym momencie no widzimy, że pierwszym zagrożeniem by było jakieś takie w cenach zamknięcia wyraźne zejście poniżej tą strefę szczytową. Natomiast dopóki tego nie ma, no to patrzymy cały czas w górę i, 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 i taki tylko wniosek możemy, możemy sobie wysnuć. I na koniec P Z U, które no już zaczynało wyglądać źle, natomiast widzimy, że tworzy nam się tutaj coś, co najprawdopodobniej jest jakąś chorągiewką, jakimś trójkątem, więc dalej jesteśmy, powinniśmy być w grze o wyjście na nowy szczyt. I tutaj patrząc teraz na wykres e, dzienny tego P Z U, no to widzimy, tu mamy e, jakiś impuls, tak? Więc tutaj mogła być już korekta płaska, impuls, korekta, no i teraz najprawdopodobniej idzie ruch do góry. I teraz znowu moim, moim podstawowym pytaniem, które sobie zadaję, to jest tak. Ewidentnie ruch powinien być kontynuowany do góry, ale czy w ramach pierwsza, druga i trzecia, tego już nie wiem, ponieważ tu bardzo mocnym wydaje mi się również, że może być jednak mimo wszystko po rozbiciu teraz na wykres dzienny, nie to jako całość, jako trójkąt, z racji tego, że tu mamy piątkę wyraźną, bardziej bym to traktował jako pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Znaczy może nie bardziej, ale mocno brał pod uwagę, czyli innymi słowy tworzenie się tu takiego klina końcowego. Ale co by tak jeszcze raz powtórzę, jakby na to nie spojrzeć, czy w ten sposób, czy nie w ten sposób. To, co ja podaję, to daję, żeby po prostu móc, móc spojrzeć odpowiednio i patrzeć w ramach rozwoju sytuacji, który wariant robi się jeszcze bardziej prawdopodobny. Ale to, co tu jest najbardziej prawdopodobne i ten wariant podstawowy, scenariusz, który dotyczy prawie wszystkiego, co dzisiaj omawiam, jest to, że powinniśmy dalej rosnąć. No i, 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 i tyle. No i właściwie nic dodać, nic ująć. Znowu tak pół żartem, pół serio, no prawda jest taka, że jakoś ciężko spotkać na naszym blogu. Faktycznie teraz jest okres wakacyjny, jest trochę mniej tych komentarzy, ale wiemy, że w naszych, wśród naszych czytelników, wśród, wśród tych, którzy dyskutują u mnie na blogu, no jest przeważająca większość takich, bym powiedział, zawodowych niedźwiedzi. No i tutaj to dalej się pokaże, tylko że są momenty, kiedy rynek coś tam robi i pojawiają się komentarze takie, takie. Natomiast tu ostatnimi czasy już naprawdę ja nie przypominam sobie takiego wyraźnego jakiegoś komentarza teraz L. Teraz L. Bardziej większość komentarzy dotyczy, tu jest opór, tu trzeba zwrócić uwagę, tu może będzie dobre wejście na S, albo nawet i bezpośrednie komentarze łapie szczyt.
Nie, nie, nie widać tego, że o zejście wsparcie to teraz L na kontynuację trendu. Tutaj mimo wszystko przeważająca większość, mówię, cały czas niedźwiedzio się wypowiada i no to jest, wybaczcie mi, jeżeli myślicie, że to jest bzdura, ale no to dla mnie to jest taki właśnie typowy element, który, który jak gdyby zdaje się być dla mnie potwierdzeniem tej mojej analizy technicznej, czyli tego, że rynek powinien dalej rosnąć. Rynek powinien być dalej rosnąć. No, jeżeli rynek miałby spadać, to nie może być tak, że w cudzysłowie oczywiście to powiem, wszyscy mają rację. Także to tak pół żartem, pół serio na sam koniec i to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.